Dzień dobry. Jadąc któregoś dnia we mgle, widzę po lewej stronie drogi idzie starsza pani o lasce. Zatrzymuje ręką samochód. Takie trochę odludzie jakieś do najbliższego skrzyżowania, jakieś dwa, może trzy kilometry. Sobie myślę, stanę, podrzucę panią. Zatrzymałem się, włączyłem światło awaryjne, bo taka mgła była lekka, żeby nie zrobić małego problemu dla nadjeżdżających czy z przeciwka, czy z tyłu. Pani podeszła do samochodu, otworzyła drzwi, złożyła swoją laskę, bo to się okazało, że miała laskę składaną, i próbuje wejść do kabiny samochodowej. Próbuje wejść i nie może. Wystawia swoją dłoń w rękawiczce, było chłodno, i pyta, czy jej pomogę. Wysunąłem moją rękę i ciągnę panią, żeby, żeby dała rady wejść na mój wyższy niż standardowo samochód. Pani wejść nie może. Nie daje rady. Próbuje, sili się. Ja ciągnę za rękę, pani wejść nie może. Światła awaryjne migają. Mógłbym wyjść na zewnątrz, spróbować tą panią włożyć do tego samochodu, ale nie robię tego. Nie będę stwarzał dodatkowego zagrożenia, żeby otwierać jeszcze drzwi podczas mgły. Mówię do tej pani, że chyba raczej ciężko będzie jej wejść tutaj do mnie do samochodu. Po czym słyszę od pani z rozbrajającym uśmiechem, mówi, no rzeczywiście, chyba nie dam rady. Bardzo miło dziękuję. Puszcza moją dłoń. Rozkłada laskę, czyli znaczy składa z powrotem z tych trzech elementów, z takimi łańcuszkami, to było, poskręcała szybciutko i mówi, że niestety, ale nie da rady, że bardzo mi dziękuję i jeszcze mi pomachała. Książek różnych są miliony. Co wybrać, co czytać? Co zrobić, żeby nie zmarnować swojego czasu na czytanie sieczki albo jeszcze gorzej, czegoś, co nie przyniesie nam żadnego pożytku, a przeciwnie jeszcze spowoduje naszą degradację. Jest trudno. Jest bardzo trudno.
Trzeba wiedzieć, co czytać, trzeba wiedzieć, gdzie tego, gdzie tego do czytania szukać. Ale nieraz jest tak, że trafiamy na książki przypadkowe, że trafiamy na książki w antykwariacie, gdzieś na strychu, na strychu znajomych, na półce znajomych. Wyciągamy książkę przypadkowo, czytamy, na chybił trafił. I czasem się coś znajdzie, czasem coś cennego uda się wyłowić z takiej książki, którą tylko chcieliśmy przeglądnąć. Założycielem firmy powstałej w tysiąc osiemset dwudziestym dziewiątym roku byli Jerzy Lot i Franciszek Fusz. Jej pierwszą siedzibą był skład towarów korzennych, win, materiałów aptecznych i farb przy ulicy, przy Placu Bankowym. Trzy lata później przedsiębiorstwo przeniosło się na ulicę Senatorską czterysta sześćdziesiąt siedem, a w tysiąc osiemset pięćdziesiątym siódmym roku na ulicę Miodową czternaście. W latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa firma prowadziła przedstawicielstwo Witkowickich Zakładów Górniczych ze Śląska Cieszyńskiego, sprzedając węgiel i koks. Obok tego <clears throat> prowadziła sprzedaż cygar hawajskich, biszkoptów angielskich i esencji octowych. Eksportowała też buliony wołyńskie do Anglii, Austrii i sery krakowskie do Anglii i grzyby do Stanów Zjednoczonych. Eksportowała też buliony wołyńskie do Austrii, sery krakowskie do Anglii i grzybki do Stanów Zjednoczonych. tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem do tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa. Produkcja bulionów na eksport do Austrii. Można trafić na bardzo wiele interesujących rzeczy, wcale nie w tak odległej historii. Ale można też przenieść się do historii bardziej odległej, <clears throat> do czasów bardziej zamierzchłych. Przez dziesiątki tysięcy lat Nil był, życiodan-, był życiodajną rzeką dla małych, odizolowanych od siebie grup wędrownych myśliwych.
W końcu czwartego tysiąclecia przed naszą erą w Dolinie Nilu zaczęły pojawiać się ludy prowadzące osiadły tryb życia, zajmujące się uprawą ziemi i hodowlą zwierząt. Utworzyły coś w rodzaju zalążków przyszłych królestw, mających odrębne terytoria i, i granice. Początkowo członkowie wrogich plemion toczyli ze sobą zaciekłe walki. W końcu jednak zdali sobie sprawę, że współpraca jest o wiele bardziej pożyteczna niż agresja. Doprowadziło to w efekcie do powstania harmonijnie rozwijających się społeczeństw. Krótko przed trzy tysiące setnym rokiem przed naszą erą w wyniku zjednoczenia Górnego i Dolnego Egiptu doszło ostatecznie do utworzenia jednolitego państwa. W początkowym okresie istnienia Zjednoczonego Królestwa każde miasto czciło swojego własnego boga. Większość Egipcjan wierzyła, że na początku czasu bogowie wiedli taki sam żywot jak zwykli ludzie. Mieli swoje obawy, nadzieje i słabości, w końcu zaś czekała ich śmierć. Bogowie nie byli nieśmiertelni, a tym bardziej wszechmocni. Starzeli się i umierali, po czym składano ich do, do grobów na przeznaczonych tylko dla nich cmentarzach. Powyższe stwierdzenia kłócą się naturalnie z definicją bogów jako takich i nasuwają pytania, dlaczego owych najwcześniejszych mieszkańców Ziemi opisywano w taki właśnie sposób. Doszliśmy do wniosku, że ludzie sprawujący przez ponad pięć i pół tysiąca lat kontrolę w Dolinie Nilu byli przybyszami, których wiedza oraz umiejętności techniczne tak bardzo przewyższały poziom cywilizacyjny ludności tubylczej, że przypisywano im zdolności magiczne. A ponieważ w starożytności magia i religia nierozerwalnie splatały się ze sobą, każdy człowiek obdarzony niezwykłymi jak na owe czasy zdolnościami mógł z łatwością zostać uznany za Boga.
Nadmierne spekulacje na temat czegoś, co mogło się wydarzyć w zamierzchłej przeszłości, nie mają większego sensu. Wydaje się jednak, że owi żyjący na ziemi bogowie byli ludźmi znającymi tajemnice sztuki wznoszenia budowli. Przekazali je następnie budowniczym piramid, zanim nie opuścili kraju lub nie wymarli jako odrębna rasa. Egipcjanie wierzyli, że materia istnieje wiecznie. Według nich nielogicznym byłoby przypuszczać, iż Bóg mógł stworzyć coś z niczego. Uważali, że świat zaczął istnieć w momencie, gdy z chaosu wyłonił się porządek i że od tamtej pory toczy się nieustanna walka między siłami porządku i chaosu. Porządek stworzył Bóg, który istniał od zawsze. Był już nie tylko przed stworzeniem człowieka, powstaniem nieba i ziemi, lecz także przed pojawieniem się innych bogów. Pierwotny stan chaosu zwany był Nun. I podobnie jak w sumeryjskich i biblijnych opowieściach o stworzeniu, stanowił ciemną, pozbawioną światła słonecznego wodną otchłań, kryjącą w sobie moc, stwórczą siłę, dzięki której zaistniał porządek. Ta moc ukryta w substancji chaosu nie wiedziała o swoim istnieniu. Była jedynie prawdopodobieństwem, możliwością wpisaną w przypadkowość nieuporządkowania. Co zdumiewające, tego rodzaju opis stworzenia znakomicie pasuje do współczesnych koncepcji naukowych, przede wszystkim zaś do teorii chaosu, według której spośród całkowicie chaotycznych zdarzeń mogą wyłaniać się samorzutnie złożone, matematycznie zorganizowane struktury. Wydaje się, że wierzenia starożytnych Egipcjan były znacznie bliższe naszemu współczesnemu światopoglądowi opartemu na najnowszych dokonaniach naukowych, niż okazałoby się możliwe w przypadku ludzi nie mających najmniejszego pojęcia o strukturze materii. W najdawniejszych czasach wierzenia Egipcjan różniły się nieco w zależności od miasta, w którym zamieszkiwali.
Ośrodkami o największym znaczeniu były, podajemy tu ich późniejsze greckie nazwy. I tutaj wymienione są te najważniejsze po grecku miasta. Memfis, Hermopolis, Krokodylopolis, Dendera, Esna, Edfu oraz, oraz, Heliopolo, oraz Heliopolis, miasto słońca, <clears throat> zwany pierwotnie On. Kluczową rolę w systemach wierzeń, jakie wykształciły się w tych miastach, odgrywał pierwszy moment w historii, kiedy to z wód chaosu wyłoniła się mała wyspa lub pagórek, na której zaczęło następnie rozwijać się życie. Gdy z Heliopolis i z Hermopolis duchem, który dał życie i ustanowił porządek, był, był Bóg Słońca Re, zwany także Ra. To w Memfis identyfikowano go z bogiem ziemi Ptachem. W obu wypadkach jednak Bóg zdobył świadomość samego siebie w chwili, w której za jego sprawą z wód wyłoniła się pierwsza wyspa. Bóstwo Bóg Re Ptah stanowił natchnienie dla artystów, zapełnia, zapewniał Egipcjanom materialny dobrobyt, obdarzał ich wszelkimi pożytecznymi umiejętnościami, a także, co bardzo ważne, przekazywał im tajemnice dotyczące sztuki budowania. Władcy Egiptu, początkowo królowie, potem zaś faraonowie, byli zarówno bogami, jak i ludźmi, którzy z boskiego nadania rządzili krajem. Każdy król był synem Boga, który w momencie śmierci jednoczył się ze swoim ojcem. Potem mamy to przeniesione do chrześcijaństwa. To już od siebie dodaję. Stając się Bogiem w kosmicznym niebie. Kosmiczne niebo to też już znamy z chrześcijaństwa. O tym, w jaki sposób wykształciła się owa koncepcja synów bogów, opowiada mit o Ozyrysie. Bardzo Wam dziękuję za chwilę uwagi. Życzę miłego popołudnia.